Cześć Wam, z tej strony Ali, jest to piąty odcinek z mojej serii. Zapraszam Was do kolejnej wędrówki. Dzisiaj postaramy się zrobić parę ciekawych narzędzi za pomocą naszej maszyny. Teraz właśnie Wam pokażę, jak się zdobywa słynne żarówki. Po prostu musimy zdobywać takie coś, czyli po prostu po zebraniu siana, to jest to trochę upierdliwe, zostają takie o, kępki. Bierzmy sobie trochę tego siana, potem będziemy automatycznie wracać i zbierać kępki. I za tą każdą kępkę dostajemy chyba z 20 tych żarówek. Zależy chyba też za co, chociaż nie jestem pewien, żeby was nie wprowadzać w błąd, zaraz sprawdzimy oczywiście. I kopiemy. Hops. 4. Królika też możemy wygonić, zobaczcie. Hyc i spieprzy. Haha. Ale jest to nieopłacalny biznes, bo nie dostajemy za to żadnej żarówki. Królik spieprza. Nie mamy żarcia, żarówki, ani 3% łopaty, czyli tam, nie wiem, zaraz zobaczymy. Nie, 4. Teraz po prostu po byku. Co mi przypomina ten baweł tutaj? Po 10, po 10 można tego mieć tutaj. Wiemy oddać. Gdzie ten mój dom? Czemu tak czapek? 20. Dostajemy 20 za takie coś. O i widzicie, odkrywają nam się nowe, całkiem nowe rzeczy. Zobaczmy sobie, ile tego będziemy mieli. Mamy 200 punktów. No jeszcze więcej. 220. Smart Wilson. Jest, jest. Trzeba się tych królików nałapać coś. Pamiętajcie, nigdy nie dopuścić, żeby drzewa urosły na maksa, bo wam wyrosną enty, żywe drzewa. Będą chodziły i was zabijały. Wilson, Wilson, broda ci urosła. Co ty chłopie. To jest dużo takich ciekawych rzeczy. Ubranie. Ubrania na razie nie potrzebujemy. Młotka też nie. O, mamy do golenia się też rzeczy. Survival. Latarnia.
Co by nam się przydało? Może tak. Wędka by nam się przydała na pewno. Musimy zapolować na pająka. Będzie to w nocy. Pułapka na... Tak. Chcę to mieć. Chcę to mieć. MC Hammer. No dobra, czerwone. 170 nam zostało jeszcze. Weźmy sobie wędkę, to może coś złowimy. Chociaż najbardziej byłbym szczęśliwy, jakbym dostał jakiś plecak, bo jednak plecak byłby dosyć... Ja wiem, że lina będzie potrzebna do paru rzeczy. Okej, więc wybierzmy się po... Właśnie. Może pułapki. Wilson. Przydadzą nam się. Mamy pułapkę na... Ale do pułapki potrzebujemy, kurde. Wilson, przeżyjesz to? Jak zaatakujemy? Wilson, powiedz mi. A? Jeb! O kurwa. Nie przeżyjemy. Wilson! Sądziłem, że aż czterech wyjdzie, no. A co mamy z tego drzewa? Patyki. Dobrze wiedzieć. Trzeba się patyki udać. Więcej siana. Zbliża nam się zmrok. Teraz powinny wyjść pająki, to je zaraz tutaj dojedziemy. Gin. Ło! Za dużo ich, za dużo! Wilson, kręć to ognicho.
Mamy teraz swój kamp. Pospinały mnie trochę. Nie jedz surowego mięsa, Wilson, co to jest? Coś mnie tu śmiesznego wystaje, jak coś trzymam. Patrzcie tutaj. Hyc, hyc, hyc. Jakiś bóg. Ha, nocna wyprawa. Nie oddam moich łupów, pająków. Zeżarli? Oddawać mi moją pajęczynę, frajery. Nie tyle się tukłem z nimi, żeby wam teraz oddać. Nocne wędrówki. Wilson, noc i jego pochodnia. Linę mamy. Mamy linę. Kiedyś zjadłem to mięso i zdechłem. Nie wiem, czy to jest dobre, żeby to jeść. Spróbujemy. Jest! Żyjemy, ale dobra, już tego nie jem. Dopiero mam. Pająk pająkiem, ale... Pająk pająkiem, ale wolimy zjeść. Cieszy się gówno zjeść, nie da się. Okej, kochani. Skończył nam dzień. Zapraszam Was do następnego odcinka. Już niedługo. Także odwiedzajcie mój kanał, subujcie, lajkujcie i wszystko, co tam Wam się podoba. Nawet możecie go zgłosić, jako jest nielegalny. Żartowałem. Dzięki Wam, cześć!